Cześć, witajcie, z tej strony Mati, dzisiaj ze mną Kuba.
Siemano, witam.
Witamy w ostatnim odcinku na mapie Lubelska Dolina. No i tak, dzisiaj inaczej miała być ta wozy opryski, ale stwierdziłem, że jeszcze nie mieliśmy w ogóle odcinka ani z obornika, ani z gnojowicy, dlatego dzisiaj akcja obornik z nowym nabytkiem. Zakupiłem John Deere'a sześć M. Po co mi kolejny ciągnik? A, bo wiecie, gospodarstwo się rozrasta, no i potrzebujemy nowej maszyny, to więc zakupiłem John Deere'a. Dlaczego John Deere, a nie Fendt? A, trzeba sobie odmienić, nie Kuba? <laughs>
No.
No i jeszcze jak,
Dla odmiany.
jak widzicie, jeszcze tam stoi Fendt z beczkowozem, no i dzisiaj będziemy tak, na poprzednim odcinku sialiśmy sobie soję, na soję będziemy wylewali gnojowicę, a na pola po kukurydzy będę wywalał obornik. Jest to ostatni odcinek z tej serii, chcąc nie chcąc, kończymy tą serię. Nie Kuba, niestety, no. Wszystko się kończy, wszystko się zac-, no wszystko się, szybko się zaczęło, szybko się skończyło. Ale jakby nie patrząc, już ponad rok seria trwa. Kuba, smutny jesteś, nie?
No.
A jest...
Mojego John Deere'a zostanie.
Wiecie, ostatni odcinek jeszcze ładowania case'em, czyli jeszcze e, to wolne ruszanie się i tak dalej. No i...
Dasz mi się nim pobawić ostatni raz?
Jak załaduję rozrzutnik.
Dobra.
A co ty chcesz nim robisz?
Ja chcę nim pojeździć. Chociaż raz się nim wywrócić.
No ale ja będę się potem ładować, musi go potem od tego e, odwrócić. Potem tak jeszcze, tak, dzisiaj jak to Kuba ustalił, sprzedajemy wszystkie maszyny i wszystkie landy, nie? Na koniec odcinka.
Dokładnie.
I zobaczymy, ile nam wszystko wyjdzie.
Zobaczymy, jak czyje gospodarstwo było więcej warte.
To jest pełne od początku, że moje, ale cicho. <laughs> No ty, jak ja za samą maszynę ja za samą maszynę stanę, no gdzieś siedemset tysięcy pewnie, to nie ukrywajmy, nie?
No wiadomo, nie?
No się obornik mówię, no nie było jeszcze ani akcji obornika, ani akcji gnojowicy, myślę, że no spoko, coś innego będzie. No i tak, wsiadłem nowego John Deere'a, jak widzicie, no John Deere sześć jeden dziewięć pięć M. No John Deere dość duży, bo ma chyba około dwieście konia, czy tam sto pięćdziesiąt, więc no. Tak jak ten mały Fendt, gdzieś tyle, spoko, trochę odciąży małego Fendta. No i tak, i lecimy z, z oborniczkiem. Albo wiecie co, zrobimy inaczej, będziemy, będziemy rozwalali obornik na te pola obok gospa, bo na nich bardzo mało robiłem w ogóle w grze, że po prostu no coś innego porobimy, o tak to zrobimy.
Mm.
Że nie było, że cały czas o te same pola, to teraz sobie porozwalamy na inne. Dobra. Raz, dwa i trzy.
W sumie czternaście na godzinę z rozrzutnikiem trochę za dużo, no ale... Ty! dwadzieścia na godzinę ten John Deere leci z rozrzutnikiem, jeju, jak szybko.
Jezu.
Znaczy rozrzucamy szybko, bo żeby nie było jakiejś grubej warstwy, tak? Bo to pole trzeba jeszcze czymś przykryć i od razu tu siać. Nie ma żadnej orki, dlatego tak to po prostu będziemy robili, a nie inaczej. A Kuba się gruberujesz, tak?
No tak. I żeby życie miało smaczek, jadę na to pole, co mam koło gospodarstwa, na którym jeszcze nic nie robiłem.
Mhm. <laughs> Nieźle.
Od początku serii.
Kurczę, no tak to się poskładało niekiedy, tak sami widzicie. No dzisiaj też po odcinku od razu usuwam całego save'a, mody wywalamy, no i tyle. Jeszcze zobaczę, na, poka postaram się pokazać screena, albo będzie jakaś informacja na filmie, ile razem godzin przegraliśmy na tej mapie. Bo niestety na multi tego nie da się sprawdzić. A ciekawie, nie? Mi się wydaje, że tak trzydzieści będzie godzin, nie więcej.
No, spokojnie.
Ale w sumie, jak Fendt ma siedem motogodzin, aha, ale to są farmingu, nie. Są realne, to są realne motogodziny, tak. Są realne, no.
Mm.
Czyli jak ma Fendt graliśmy w samym jednym Fendt graliśmy ponad siedem motogodzin, no to może być to gdzieś trzydzieści godzin, naprawdę może być, no ale zobaczymy. To się przekonamy za chwilę. No i tak, co poza odcinkiem, to posiałem to pole, żeby po prostu, no mieć jakie pole, po prostu gnojowica nawozić. Myślałem, że zaczniemy opryski, no ale na tej serii nie wiem, czy były opryski, ale chyba wiosną były, więc no wszystko na tej serii było, wszystkie prace, które trzeba było zrealizować, jak widzicie, e, dzisiaj kończę realizować. O, dzień dobry, panie Kubo. Po co pan tu przyjechał? Ten...
O, dzień dobry, sąsiedzie.
A po co pan tu przyjechał?
Ja patrz, patrz.
No uważaj, ej, uważaj.
Ej, dobra, John Deere gównem obsrany.
<laughs>
Obsmarowany. Obsrany, no.
Ale ładnie idzie, nie?
Ej, nie gadaj.
Czo?
D mi nie działa.
<laughs> Chłop chyba klawiaturę coś czuje. Dobra, to sobie wysiądę jakieś miniaturkę, trzeba cyknąć z pola. A pan nie ma co robić?
Nie, no mam co robić. Właśnie jadę do siebie.
Do swoich chrumasów.
Wykonam ostatnią robotę.
No nie no.
Spadom, wyjeżdżam do... Kurde, nie wiem.
Przeprowadzamy się do Niemiec na Hofberg, polska wieś jest nieopłacalna. <laughs>
O, polskie...
Polska wyginęła. Polskie gospodarstwo jest mało opłacalne.
Dokładnie. Szczególnie przy moich krowach.
Przenosimy się na Niemiec.
No w sumie tak, bo seria się nazywa Emigranci z Polski. No nie, tak nie nazwaliśmy. <laughs>
No.
Jakby nie patrzeć. No i tak to leci, mówię, dzisiaj jeszcze sobie gnojowicę powozimy, żeby było urozmaicony, był ten odcinek urozmaicony, mam nadzieję, że się uda zrobić, jakbym chciał. Teraz sobie sobie rogala zawiniemy, jak ja to zawsze mówię. Dobra, gdzieś dotąd i teraz lecimy nasz... O, nie starczyło mi, jak smutno.
Zapomniałem, że pętli.
Serio? Muszę jechać naokoło pola, znaczy muszę jechać naokoło gospy, żeby wjechać na, go, na gospo, ale smutek, no dobra. Tak to zrobimy. Jak widzicie na John Deere, no nie przeżyję jakby, no, nie by to powiedzieć, nie młodości, ale no, nie przeżyję nad nic zbyt wiele, bo ci go kupię i ci go sprzedam. No straciłem na nim jakby sześćdziesiąt tysięcy, bo sześćdziesiąt tysięcy dostanie mniej za używanego, no ale no chciałem jeszcze jakieś tutaj, mówię, jakieś coś nowego na koniec serii kupić. Aha, zaklinowałem się, naprawdę. Odcinek bez stopy to nie odcinek.
Co się zdarzyło?
Wjechałem w płotek.
Może ci pomóc?
Dam radę.
Coś tam wyciągnąć, wciągnąć.
Jak tak bardzo chcesz sobie pójść case'em, nie?
No.
To mogę załadować jeden rozrzutnik.
Albo nie.
Co?
Mam robotę.
Oki.
Jestem zajęty w sumie.
W sumie za sobie o tym staniemy tak. No i dobra, dla urozmaicenia pojedziemy beczkowozem, żeby zdążyć.
Albo dobra.
To masz case'osława, a ja, na, ja stąd uciekam.
Na tym ostatnim odcinku trzeba dla sąsiada pomóc. Nie ma co.
No a ja jadę roz, beczkowóz rozwieźć, zobaczymy. Czy tym Joskinem chyba nie jeździłem dziewiętnaście mówię, jeszcze mnie ciekawe jak to będzie szło. Ogólnie ten duży fendt przy tym beczkowozie wygląda mało, więc dobrze, że jednego mamy. Bo mały fendt albo John Deere wątpię, żeby go uciągnął, więc spoko. Więc lecimy i porozwalamy trochę tej gnojowicy. No nie spodziewałem się, że na, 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 na serii porobiliśmy tutaj dużo, bo to jakby jednak cały sezon nie ukrywałem zrobiliśmy, natomiast no podziało się tu, no było dużo śmiechowych odcinków na przykład. Dobrze widzowie jesteśmy...
Ty no nie wiem, jak można.
Dobrze widzowie jesteśmy po krótkim cięciu, ale niestety Mati przypadkiem zgubił beczkowóz i musiałem się po niego wrócić. <laughs> No nie chciałem, żeby no to było na odcineczku. Ty, F P S-y zaraz się ogarnęły, no ale trochę za późno. Joskin. Nie z Chin. <laughs> O Jezu, jak ten Fendt dostał. Jak on wszedł na obroty, masakra. A ogólnie to jest pole Kuby powapnia, więc to tak troszeczkę nie... Znaczy realnie sobie przejdziemy po nim. Jeżeli nie się specjalnie naokoło.
No i tak, widzicie, tu została posiana soja. No i na soję będziemy po prostu sobie wywalali gnojowickę. Ty, ale fajnie ta soja wygląda, fajnie to wygląda. Jest git, git. Będziemy teraz dożylnie aplikowali gnojowicę. <laughs>
Chyba doglebnie.
Ale wszedł na obroty. Ty. Tekstura się zmienia? No, powinna się zmieniać, no nie, nie wiem dlaczego się nie zmienia jakby tekstura gleby, no ale mniejsza. Albo dobra, no tak, zmienia się, to jest gnojowica, zapomniałem, gnojowica ma inny niż nawozem, więc no. Dobra. Ty, ale ta gnojowica szybko idzie, ja zrobiłem poprzednio już dziesięć procent mniej, a to będzie szybko szło niestety, no ale dobra, damy radę. No i lecimy. Ta, lecimy, no Mati, lecimy.
Zaraz pełny rozrzutnik będzie, będziesz miał co.
Nie wiem, jestem głupi, zapomniałem włączyć tego. Wałka, dlaczego mi nie leci gnojowica, nie? <laughs> Masakra, ty.
Boże święty, na serio.
No, jeszcze pół rządka zrobiłem bez, ale już mniejsza. Ty, ale ta tekstura się nie zmienia, no kurde, dlaczego? Nawiezienie. Dobra, jest, dobra, zmienia się, jest, dobra, jest.
Pokaż. Zaraz.
Coś się pomieszało. Wy dlaczego co jest najgorsze? Nie widać jakby tekstury, jak ci robi beczkowóz. Nie widać tego. Myślę, to jest takie sobie na oko, nie? No w sumie, no kurde, może to i widać, no nie wiem. Cięż o, ciężko zobaczę, tak to nie. Że coś się mi nie czepiał, że nie widać, okulary sobie kup, czy coś, będą hajciki. Ty, ja mam trzydzieści procent mniej po niecałym przejeździe. Jak tam załadowałeś już, Kuba?
No.
Oki.
Już swoją robotę zaczął.
Dobrze.
A może beczkowóz napełni?
Ty, faktycznie, wiesz co jest nie tak z tym, z tym beczkowodem? Bo ja mam go z tyłu, ja mam z tyłu te lance jakby, nie?
Co?
Jak dasz je do góry, to się on automatycznie wyłącza, dlatego ja, mi to tyle nie lało.
No.
Dziwna sprawa.
No tak.
Dziwnie trochę. Bo on się tylko daje do góry, ale dlaczego? A w sumie, no w sumie racja. Już wiem dlaczego się robi, no dobra. Bo potem to sobie się gromadziło, by to wybuchło, potem jak w Czarnobylu.
To sobie jadę przez krzaki, bo to takie z Kuby pole, no Kuba, Kuba nic mi nie zrobi. Aha, najpierw musi rozłożyć narzędzie wóz. Aha, czyli on myśli, że jak jest, jak jest dane do góry las, to trzeba rozłożyć. Aha, dobra. Warto wiedzieć.
No jak są te do góry, no to nie będzie.
Ale wtedy mówi, że trzeba rozłożyć. Nie mówi, że trzeba opuścić, tylko że trzeba rozłożyć. To trochę dziwne, nie? Komunikat jest dziwny, no ale mniejsza. Ważne, że idzie. Teraz w miarę dobrze.
Dlaczego? Dlaczego muszę swoją soję zaagregatować?
Nie wiem. Jesteś biedny. <laughs>
No nie sądzę, że biedny by soję agregatował. Powinien.
No w sumie tak to bogactwo, bo swoje agregatować to panie. Ty nigdy sobie takim beczkowozem nie woziłem, jakby na soję to ładnie wygląda. Nie ma jakiejś rewelacji, ale też nie ma tragedii, no spoko.
Ciekawe jak naszymi na Hofbergman wyszło.
Ale my mamy besty, to są już normalne, które rozwalają ci na boki. To jest bez takich aplikatorów, nie?
W sumie tak. Nie mamy z tymi tymi.
Ale w sumie to jest nawet lepiej, tak.
Trzeba będzie zmienić w przyszłości.
Nie, to jest wkurzające, będziemy się mylili z tym, że to trzeba podnosić i tak dalej. Tam nic nie musi podnosić, mi się wydaje. I to też lepiej widać, bo to idzie jakby ci idealnie do gleby, tam będziesz widział tą teksturę jakby, to już tak na oko jechać, nie? To nie wiem, no zobaczymy.
Ile już mamy minut?
O, niecałe piętnaście.
No to zdążę może.
No i wiesz co jest najgorsze? Jak jest górkę, to on tego nie rozlewa. Bo jest górzyste. Dobra, a my już, a my już tego sto procent, znaczy już wylaliśmy sto procent, lecimy e, na drogę, na tego nie będę zostało na głos, bo już zjeżdżam, bo to nie ma sensu. Jeszcze wjedziemy gdzieś dwa rozrzutniki i potem będziemy chyba sprzedawali maszyny. Bo jeszcze dwa rozrzutniki, oprócz tych, no i tyle będzie. No tak mówię, w tym odc- ostatnim odcinku chciałem wam pokazać, bo już takie prace są na gospie, których jeszcze nie wykonywaliśmy, tak to miałem. Tu widzę idealnie pan załadował tak równiutko, bo jestem zadowolony. Jezu, coś z tym case'em zrobił, czemu na skarpie go postawiłeś? <laughs> Kuba.
Jak na starcie?
Na skarpie stoi, stoi w powietrzu, w powietrzu ma tylnie koła. <laughs>
Gadasz.
No co zobacz. No serio.
A no tak.
<laughs> No tak.
Dobra, niech tak stoi.
No dokładnie.
Spokojnie, nie przewróci. Za mały kąt.
No racja, racja. No wiesz, z nim to ciężko, bo on lubi się przewracać, nawet bez kątu. <laughs> Bo to jest pan Kejsosław.
To co, zaraz zaczynamy pomału sprzedawać.
No nie, ja sobie jeszcze jeden rozrzutnik oprócz tego co mam, spokojnie, Kuba.
No, no. Spokojnie, porób sobie jeszcze rozrzutnikiem, który nie dowróci.
Czy tym John Deere'em, wiesz co sobie porobiłem, nie? Ale gdzieś tym John Deere'em grałem, tylko nie na jakiejś serii, on takim samym gdzieś grałem, chyba na jakiejś polsku u mnie. Więc no na pewno mówię, coś mi się kojarzy właśnie z tym John Deere'em. Ty on pod górkę właśnie na godzinę ci się...
Ogarniasz, że na tej serii jeszcze ani razu nie użyłem siewnika?
Serio?
No.
No tak, bo ty nie siałeś nic, bo to...
On cały czas jak stał, tak stał.
Ojeju. No ty w sumie mało to porobiłeś, nie ukrywałem, bo ty ziemniaki się zajęły dużo, nie?
No. Ziemniaki mnie przetrzymały strasznie. No żniwa szybko szły, bo jakby nie patrzeć, z tyłu nie kosiłem.
No niekoniecznie, bo mnie... No nie szły szybko. Jeszcze miałeś Forszaja, pamiętasz starego, też szły trochę wolno.
No to wtedy ty mi kosiłeś John Deere'em.
No, też pamiętam.
Jeszcze muszę ci zapłacić za kombajn.
E tam. Pom- pomogłeś mi przy kiszące, to nie musisz.
O, to...
Ja to dobry człowiek jestem. Znaj moją hojność i dobroć. <laughs> A czy co, rozwalimy jeszcze na jednym polu oborniczek? Żeby wszystko, jak wszystko robimy, to...
Szkoda, że na Hofbergman nie dałoby się ogarnąć takiej typowej serii po sąsiedzku.
No, tam nie.
Wiesz, na takich dużych maszynach.
Mm. Ale na dużych maszynach to ciężko po sąsiedzku, bo ona żniwa samemu robi dużymi maszynami trochę kiepsko też jest, no popatrz Kuba, nie? To też było no, no ciężko. No, po, po raz sobie tyle plus samemu tego wszystkiego i tak dalej, no kurde.
No w sumie tak.
Jak miałeś krowy, to patrz. Aha! Ale zbagowany ten rozrzutnik. Rozwala mi połowę rozrzutnika, drugiego nie. No dlaczego tak?
<laughs>
Co się odwaliło? To pole było otworzone, czy co? No ty, no, bez beki. Wejdź na moje pole, to przy gospie, tam gdzie była łąka, nie?
No.
I patrz, jak on rozwala po chińsku. Jakby na bok nie dorzuca w ogóle. Dziwne. Tam było nawiezione czymś, ale co, ja nic nie nawoziłem, bo to była łąka kiedyś, no to... No nie wiem.
Czekaj, ja z ciekawości sprawdzę.
Nie no, tu nie masz nawiezionego.
Nie ma tam? No czemu on tak to daje? No dziwne, naprawdę dziwne. No ale... Um.
Czekaj no. Ty leciałeś te naokoło raz
No. No raz.
i potem raz koło razu.
No nie, no, patrz, no nie, chodź. Gdzie ty jesteś? Jesteś na tym polu? Czy nie?
Nie byłem, nie mam czasu.
No jeszcze zobacz. Faktycznie, wie dlaczego?
Cześć.
To pole musiało być tworzone, czy nie no, pole było całe stworzone. Ty, nie mogę zejść w dół kamerą. Co się popsuło? Sa- serio?
<laughs>
Nie, nie no mówię, ta mapa mnie tak nie lubi, ta seria mnie nie lubi.
Nie wiem, nie ogarniam.
Naprawdę dziwna sprawa, no bo tak trochę to bez przyczyny się zrobiło, no ale mniejsze. Chłop tam ino gwizda. <laughs> Ty tam się wyda na niego.
Kurde, no tutaj nie masz tego. No. Nawożenia.
Ale dziwnie to, nie wiem dlaczego.
Tu, tu masz tylko jedn, jedną fazę, to co teraz?
Ale tam na tej łące jest napisane tak. Nawiezienie sto procent, ale nie ma jakby tekstury obornika. Właśnie nie wiem, jakby to, dlaczego nie, bo to pole było całe tworzone, więc no bez przyczyny powinno albo nie całe rozrobione, albo całe powinno działać. No czemu tak, to naprawdę nie mam pojęcia. Coś pops-, popsute, naprawdę nie mam pojęcia. Widzicie, ostatni odcinek jeszcze pechowy. No gra nas nie lubi. Kuba, mów coś, co? Halo, Kuba.
Ej, no.
Bo, bo szumy, szumy i twojego taty było słychać, czy kogoś tam.
Znowu. Samolot lądowy, spokojnie.
Tak, tak. Winny się tłumaczy.
Jakie F szesnaście?
Nie no, tego case'a będzie brakować, tego jego wywrotności i tego dźwięku. Ja M T Z tylko, tylko siarki M T Z to w ogóle już tak.
No. Ku. A tego mojego John Deere'a, ja nie mogę. Tyle razy co on już leżał.
Pamiętasz belki?
Aż żal się rozstawać.
Belki były najlepsze.
Najlepszy jest M T Z.
No tak.
Dobra. Ostatnie prace teraz ruszają. Ostatni rozrzutnik trzeba rozrzucić i koń, kończymy i sprzedajemy wszystko. Ciekawi mnie, ciekawi mnie ile zostanie pieniędzy, naprawdę ciekawie to. Na pewno zostanie Kuba mniej, ale ciekawe ile mniej. O tak to ujmę, ciekawe ile mniej.
Diduri.
Ty, nie działa rozrzucanie, dobra, sprzedajemy już. Wejdź na chwilę do, do tego, do John Deere'a. Do mojego. Jesteś i jedź do przodu.
No.
Włącz i jedź do przodu. Nie, nie ma tekstury.
No nie ma.
Dobra, kończę.
Czekaj, bo tu jest... Bo tu jest druga faza nawożenia.
No to, ale dlaczego jest tu inna, tu inna? Dobra.
Wyjadę ci przykładowo tutaj.
To będzie działało, no.
I będzie.
Nie. Nie będzie, dobra. Dobra, Kuba, sprzedaję maszyny, chodź.
Czekaj. Poczekaj. Chwilę.
No po co?
O, tutaj się zaczyna.
Dobra, ale to nie ma sensu, no nie będę jeździł połowce pola, nie?
Leć od tej strony.
Nie, dobra, sprzedajemy to, chodź. Kończ.
Leć od strony ulicy.
Kuba, sprzedajemy, nic nie będziemy lecieli. Dobra, dajemy. Chodź do sklepu.
Już? Teraz?
No. Sprzedaję. Wszystko po kolei.
Dobra, to...
Mam już sto, dwieście tysięcy mam. sześćset samych maszyn. siedemset dwadzieścia dwa. Ile masz? Kuba. Halo.
Czekaj. Na razie mam pięćset.
O, osiemset pięćdziesiąt pięć samych maszyn. No i cały milion będę miał z tych. No dobrze myślałem. Patrzcie, ile te maszyny przeszły. Te kosiarki się nakosiły. A prasa ile przeszła? Dwie i pół godziny. Dużo porobiła. Milion sto! Samych maszyn, rozumiesz to? Dużo, nie? Ale idzie. Dobra, sprzedaję pastwisko z, krow-, z krowami. Ty, nie da się sprzedać pastwiska. Kuba.
Jak nie da?
No są krowy. No nie da się.
Ciekawe, czy ja będę mógł swoje nasienie sprzedać.
Dobra, mamy teraz, mamy, ty, mamy niecałe milion dwieście, teraz sprzedajemy landy.
Ej, dobra, nie mogę sprzedać, bo...
No, no nie możesz.
Poczekaj. Sekunda, moment. Można sprzedać maszyn lub narzędzia, ponieważ jest w użyciu.
Dobra, muszę lecieć świnie sprzedać. Jak sprzedasz świnie, to wtedy może...
No jak to jest?
Oj, krowy, to wtedy będę...
Mam dwa miliony sto pięćdziesiąt cztery tysiące bez, bez tego jednego landu jakby. Ej, cała kisz...
Ja mam osiemset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy.
Ty, cała kiszonka się sprzedała z tym silosem.
Gadasz.
Ty, ja nie mogę nasłać krów, bo ja mam te bieganie mam durne. Rozumiesz to? Mm. Jak ja, jak mam to sprzedać? Ty, ale masakra.
Dobra, czternaście tysięcy za świnki.
I możesz moje krowy sprzedać, czy nie? Bo ja nie mogę, mi to działanie nie działa. Albo dobra, gdzie to w ogóle ten jakby... Gdzie to jest w ogóle o, odwiedź? Czy to jest...
Ej, dobra, musisz sprzedać krowy, żeby móc sprzedać e, tą krowę.
No tak, tylko gdzie ja mam, tylko gdzie ja mam trigger na sprzedaż krów? To mnie ciekawi, mordo.
Dobra, sprzedam jeszcze silos. I będzie wszystko.
A ja nie mogę sprzedać tego. Świ... Krów nie mogę sprzedać.
Jak nie możesz?
No nie ma triggera gdzieś. O jest, dobra, sprzedaję.
Dobra, sprzedałem wszystko, mam dziewięćdziesiąt, dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące.
Ja jeszcze nie. Ja jeszcze... A ja mam już dwa miliony bez...
Ale jeszcze została mi paleta wapna.
<laughs> No i co ty z tym zrobisz? Kuba, słuchaj. Nie mogę.
Kurde.
No ale no czemu? Ale czemu nie mogę?
Gadasz? Nie możesz? Czekaj, zaraz tam do ciebie wpadnę, może ja coś nie wziąłem.
Dobra, mogę, mogę, mogę. Wyślałem pieniędzy razem? Poleci?
Hmm?
Dwa miliony pięćset osiemdziesiąt trzy. Masakra, mam pieniędzy.
What the fuck?
Niecałe trzy miliony na całą gospę. Dużo było warte.
Ja nie mogę. To u mnie niecały milion.
<laughs> Kto nie ma pieniędzy, ten jest biedny.
Osiem tysięcy mi brakło do miliona.
Dobra mordy, no to co? My wam dziękujemy za serię. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Elo.